Witam serdecznie, ja jestem Fubu, a to jest gra World of Tanks, czyli szczelmy sobie randomka, moi drodzy, albo inaczej, witajcie w mojej kuchni. <coughs> Przepraszam. Więc tak, tutaj w, tym, w, tej, w, tym, w tej rozgrywce oczywiście zagram z kolegą Pirexem z TeamSpeaka, którego serdecznie pozdrawiam, pozdrawiam także Fire B B. No i co? No i przygotowania do bitwy. Tak jest, ruszamy się. Mapeczka oczywiście pustynia. Za bardzo nie lubię tej mapy, ale trudno, nie mamy wyjścia. Więc tak, tutaj, co tutaj chciałem zrobić? Generalnie chciałem podjechać tam na skałkę, żeby sobie troszeczkę z góry posnajpić. Posnajpić, jeszcze raz posnajpić. Czy to jest bezpieczne miejsce? Zależy, zależy, bo czasami też może być tak, że mogą wrogie jednostki podjechać, mogą nas podświetlić, mo- możemy dostać gonga. No ale chciał, chciałem tam po prostu sobie podjechać, bo lubię, bo lubię chodzić po górach. Ym, lubię je, jechać pojazdem po terenie górzystym, no okej, w porządku. Dobra, ym, Pirex w tym momencie chyba też jedzie ze mną, tak, też jedzie ze mną. Tutaj widzimy M trzy Stewarta, chciałem w niego troszeczkę przycelować, yy, ale on jest yy, tak jakby dalej. Yy, nie wiem, czy mi się uda go, tak, on chyba mnie bodajże raz trafi. Musimy go... O, widzimy gołąbeczki dwa, V V K jest też widzę, trzydzieści, nie, dwadzieścia jeden. Dostał, dostał, V-eczka dostała, ładnie, czyli tam jeden jest na dobiciu. Tutaj jest M trzy Stewart, poszła. M trzy Stewart dostał, dobrze. Tutaj mamy dwóch na dobiciu. No, no, szybko, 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 szybko. I poszło, poszło. Jest. Ładnie. Miałem farta, miałem farta. Pirex też tutaj ładnie wziął duszka. Jeszcze jeden strzał. Jest, okej. Uuu, rykoszet, rykoszet, jest zajebiście. Został nam Wolverine. Wol-, Wolverine, mm, który też poległ. Także bardzo szybka rozgrywka jest. W sumie dobrze, że nie pojechałem tam do góry. Yy, ale jest okej. Mm, Pirex załapał jednego fraga. W sumie to chcieliśmy tutaj zrobić tak, żeby zdobyć po trzy fragi. Wtedy byśmy dostali odznakę. Tutaj jest coś grub-, grubszego. Nie, raczej to nie było coś grubszego dokładnie. Nie wiem, co to było. Chyba to był chyba T jeden Heavy był. Pocisk na ślepo oddany, myślałem, że go strącę, ale jednak nie, nie udało się. Mm, co to był za czołg? To był T... T chyba jedenaście bodajże, nie, T czterdzieści.
Czasami pociski nie trafiają. Yy, mają zbyt duże pancerze. Jest, bardzo ładnie. To był T czterdzieści dziewięć, który poległ. Amerykaniec pewnie. Jest ok. Mamy pięć na liczniku. Generalnie o co chodzi w grze World of Tanks? Zdobywamy doświadczenie i kasę. Za... Czekajcie. O, poszło. Dobrze. Zdobywamy doświadczenie i kasę. Doś-, yy, Im więcej zrobimy damage'ów w grze, tym więcej dostaniemy kasy i expa. Yy, a medale zdobywamy za ilość yy, zestrzelonych pojazdów, tak? W tym wypadku. Ym, tutaj akurat, jak już mówiłem wcześniej, Hetzer, bardzo fajna y, sprawa, jeśli chodzi o czwarty tier niszczareczki. Są lepszą lufą, pociski na golda naprawdę robią miazgę. Tak samo polecam mm, P Z cztery, też pociski na golda też robią miazgę. To są takie dwa moje ulubione pupilki. Mm, w sumie to ja z Pirexem wybiliśmy część teamu. <laughs> Ktoś zdobył jednego fraga M trzy Li, ale jest okej. Dobra, tutaj widzimy K V. Ciężko jest go przebić. No właśnie, kolega wystrzelił. Ja też, znaczy bardzo ciężko. Ma gruby pancerz. Niestety, skurczybyk, ma gruby pancerz. Spróbujemy w coś, coś mniejszego. E, nie widzę, co to było. To był chyba bodajże M osiem A jeden Amerykaniec. I jest. Poszło. Czy czasami warto oddać pestkę na ślepo, tak? Jeśli pojazd zniknął nam e, z pola widzenia, warto oddać pestkę. Być może on tam jeszcze jest, być może go jeszcze trafimy. Jak widać, tego K V ciężko przebić z tego Hetzera. Naprawdę, pomimo to, że mamy pociski na golda, próbowałem mu w, w przód, nie, w tył walnąć. Do, dostałem za trzynaście od jakiegoś dziobaka. Mm, o, nawet, nawet. W sumie dostałem za siedem i za trzynaście. Uuu, teraz ktoś mi za sto pięć walnął. Dobrze. No i co? Mamy teraz T jeden Heavy. Amerykaniec. Też ciężko będzie przebić? Nie, został. No i została artyleria. M czterdzieści jeden, amerykańska, piąty tier. Bardzo lubię artylerię, aczkolwiek po tym naszym ostatnim e, refie, e, nerfie, przepraszam, nerfie, e, arty zostały, że tak powiem, zjebane. No bo nie mogę tego inaczej tutaj e, określić. Ja przepraszam, że nie mówię tak profesjonalnie jak inni youtuberzy grający wiele, tam powiedzmy od dłuższego czasu w tą grę, że nie mówię takim slangiem pełnym, ja mówię tak bardziej ogólnikowo. No troszeczkę, troszeczkę mam pojęcie o grze, ale nie aż takie na przykład jak Faja B B, którego serdecznie pozdrawiam z klanu Win.
Mm, no i co? No i chyba tyle. Dojeżdżamy bodajże do kapa. Jeszcze po drodze artylerię chciałem zdmuchnąć, ale ktoś ją tam trafił, albo i nie. To tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Ludzie, dlaczego wy mi minusujecie te filmy? Oceniajcie mój film, a nie moją osobę. Bardzo was proszę. Więcej łapek, więcej łapek. Na razie pozdrawiam, cześć, strzała. A, jak chcecie ze mną porozmawiać, wpadnijcie t s kropka facemetin kropka p l. Narazka.